Cześć! Witam w poniedziałek 25 listopada. Ja powoli się zbieram już, żeby jechać do biura. Jest 5:40. Dobrze, że tylko jeden dzień w biurze w tym tygodniu. Jutro mam wolne, więc będę sobie nadrabiać różne zaległości. Życzę wspaniałego dnia. Cześć! Witam we wtorek. Ja mam dzisiaj urlop i byłam właśnie w galerii, ale niestety nie udało mi się kupić rzeczy, które planowałam. A i tak wydałam sporo. Ale calm down, wszystko jest ok. Prezent na Mikołajki do pracy już mam. Rzeczy typu jakieś zapasy kosmetyków też, więc jest wszystko ok. Ponieważ razem z moim jeżem jesteśmy piernikami, to musiałam sprawdzić takie nowe pierniki, które znalazłam z nadzieniem o smaku orzecha laskowego i w sumie są nawet dobre, więc jakby co to można kupować.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Cześć, dzień dobry, witam w czwartek, nie, środę, chociaż w mojej głowie już jest czwartek. Nie wiem, dlaczego jestem jakaś rozregulowana ostatnio. Więc witam w środę. Dzisiaj będzie pracowity dzień. Mimo że jest już 13, to ja dopiero kończę moją pracę, taką zawodową, i za niedługo przyjeżdża do mnie koleżanka, z którą będziemy pracować nad następnym spotkaniem, które razem prowadzimy. Także czeka nas produktywne popołudnie. A później będę kontynuować moje projekty, które już są na ukończeniu. Bardzo się cieszę. Dzisiaj czuję się nawet dobrze, mam całkiem dobre samopoczucie, więc kontynuuję moją pracę i życzę miłego dnia.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
I okazało się, że naprawdę bardzo miło spędziliśmy tam czas.
Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy.
Cześć! Dzisiaj jest czwartek w końcu. Bo ja już myślałam, że wczoraj był czwartek, <laughs> ale już dzisiaj jest 28 listopada. I dzisiaj mam spotkanie o 18:30, na którym będę wygłaszać moją poprawioną mowę o szczęściu. Jeszcze nie jestem pewna, czy będę chciała ją nagrywać, ale może będą jakieś przebitki. Trochę czuję się niedysponowana, żeby wygłaszać tę mowę, ale i tak to zrobię, bo umiem ją i wiem, co mam poprawić. Po prostu chcę też przetestować siebie, czy w ogóle będę potrafiła wygłosić mowę drugi raz. W inny sposób po prostu. Dodam może jakąś treść, no bo wiadomo, że zawsze jak się jest na scenie, no to można trochę improwizować, a ostatnie doświadczenia mnie nauczyły tego. Więc ogólnie jestem dobrej myśli. Dzisiaj nie piję czarnej herbaty, żeby mieć dużo energii, bo ja jakby chcę do tego podejść na spokojnie, żeby aż tak się nie emocjonować. Robiłam dzisiaj chlebek bananowy z malinami i z czekoladą i właśnie idę sprawdzić, bo skończył się czas pieczenia.
It's getting hard to talk to you when I'm the only
Pięknie pachnie i mam nadzieję, że będzie smaczny. Nie dodawałam tam żadnego cukru, tylko odżywkę białkową, która miała jakiś tam słodzik. I banany, jajka i takie różne inne rzeczy. I prawdopodobnie przepis zamieszczę w opisie do tego filmu. Jestem już gotowa i za niedługo wychodzę. Myślę, że będzie dobrze. Tak. Wzór na szczęście w nich zapisany jest.
one who speaks. It's all the things you never show. They're all the things I want.
It doesn't matter if you become some star. Life is better when you open your heart. You don't always have to act so hard. No, just be as you are.
Ja właśnie spakowałam prezent dla takiego starszego pana z domu opieki, bo mamy teraz w pracy taką akcję, że kupujemy prezenty albo dla dzieci, takie świąteczne prezenty, albo dla dzieci z domu dziecka, albo dla rencistów z domu opieki. Ja się zapisałam na takiego pana, który chciał właśnie ptasie mleczko i skarpetki ciepłe. I tak szukałam tych skarpetek, <laughs> no i nie wiedziałam jakie. I stwierdziłam, że w sumie mam jedne takie skarpetki właśnie z Decathlonu, które naprawdę są dobrej jakości i są ciepłe, bo to są takie trekkingowe. No i właśnie kupiłam mu takie same. <laughs> Mam nadzieję, że rozmiar będzie dobry i że będą faktycznie jemu też służyły tak, jak służą mnie. Jedyne, za co nie lubię Decathlonu, to to, że ten karton jest taki wielki, większy niż moja głowa, a były tam tylko skarpetki. A tak w ogóle to witam w piątek, już jest co prawda 17, ale dzień dobry.
From the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do
Hello, dzień dobry, witam w sobotę 30 listopada 2024 i dzisiaj jest ostatni dzień tego vloga.
it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Cześć! To znowu ja, po raz ostatni już w tym formacie i właśnie przychodzę z podsumowaniem tego tygodnia. Spróbuję podać trzy rzeczy, które były dla mnie dobre w tym tygodniu, natomiast nie wiem, czy nie rozbuduje się to na więcej.
Więc zaczynając od poniedziałku. W poniedziałek nie wydarzyło się nic ciekawego. Natomiast pierwszą rzeczą, która była dla mnie bardzo dobra w tym tygodniu i miła, to był wtorek, czyli dzień, kiedy miałam urlop i bardzo dużo rzeczy udało mi się zrobić. Byłam też na zakupach i mimo że ten dzień nie należał do takich najszczęśliwszych, bo rozpoczęłam go na przykład od tego, że rozbiło mi się jajko, no to i tak lubię mieć wolne tak w środku tygodnia, bo mogę jakoś tak zrobić sobie reset od tej pracy i skupić się na zupełnie innych rzeczach niż przeklikiwanie faktur. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, to na pewno były to przygotowania prezentu dla mojego ukochanego. Tak, bo zrobiłam dla niego kalendarz adwentowy i pracowałam nad tym projektem chyba przez 2 tygodnie i byłam bardzo podekscytowana, więc na początku tygodnia jeszcze pakowałam, pisałam list i tak dalej. I w czwartek wieczorem w końcu, po tym niesamowicie długim czasie oczekiwania, w końcu mogłam mu go dać i widziałam, że był <laughs> bardzo zdziwiony, ale myślę, że też podekscytowany tak samo jak ja. Mam nadzieję, że prezenty mu się spodobają. Wiem, że to oglądasz, więc tak, zobowiązuję się do tego, że... <laughs> Dobra, skończmy na tym, że prezenty mu się spodobają i dam. Trzecia rzecz, która była dobra w tym tygodniu, natomiast nie jestem z niej w pełni zadowolona, to była moja mowa, projekt numer 4 z mojej ścieżki rozwoju w Klubie Mówców. Poprawiałam moją mowę na temat szczęścia, która była 7 listopada wygłaszana po raz pierwszy i bardzo się gubiłam w niej. Zgubiłam wątek chyba 3 albo 4 razy, więc wiem, że poszło gorzej, natomiast udało mi się wdrożyć te rekomendacje, które dostałam po pierwszym razie, więc w sumie chyba nie było aż tak źle. Później po spotkaniu mieliśmy od razu wybory do zarządu i jestem w zarządzie. I właściwie to jestem z siebie bardzo dumna, bo wymyśliłam mowę wyborczą podczas drogi na spotkanie, więc jakieś 3 godziny wcześniej, przed tym, gdy musiałam ją wygłosić. I była na tyle przekonująca, że po prostu ludzie mnie wybrali. Jestem naprawdę z siebie bardzo dumna. I mam nadzieję, że od 1 stycznia do 30 czerwca 2025 ten klub administracyjnie będzie na tip-top dzięki mnie. Chyba już nie podam kolejnej rzeczy, bo gdy sobie tak analizuję ten tydzień, to ciężko mi coś znaleźć takiego konkretnego. Natomiast zaczęłam wprowadzać różne zmiany w moim życiu. Na przykład Zaczęłam częściej spacerować. Kiedyś to było w moim życiu na porządku dziennym, jakieś pół roku temu, a później to zaniedbałam. Chodziłam też na siłownię przez jakiś czas, ale później znowu moje zdrowie mi na to nie pozwoliło. Natomiast dzisiaj był pierwszy dzień, kiedy zrobiłam trening, a nagrywam to już 1 grudnia, czyli właściwie ten projekt November Diaries nie obejmuje tego dzisiejszego dnia, ale tak, właśnie wprowadzam małe zmiany w moim życiu. Wracam też do mojej poprzedniej rutyny, która miała mieć dobry wpływ na jakby moją produktywność i funkcjonowanie w ciągu dnia. I właściwie to dobrze się czuję. Mimo że może nie wyglądam, teraz mam jakiś taki czerwony nos, nie wiem dlaczego. Jeszcze raz. Teraz na zakończenie tego projektu, jakby takie podsumowanie całości, chciałabym podziękować wszystkim moim subskrybentom, którzy obejrzeli wszystkie te filmy. Muszę przyznać, że czasami ciężko mi było się zebrać do montażu, albo do nagrywania. Miałam też momenty załamania, gdy się źle czułam albo mi się po prostu nie chciało nagrywać, ale myślałam, właśnie wiedziałam, że tak będzie, bo jednak robienie czegoś codziennie w takiej wzmożonej ilości wykorzystuje nasze siły życiowe i w końcu ta produktywność nasza i ta energia do działania i do wykonywania tych wszystkich czynności się marnuje. Więc o ile jestem naprawdę bardzo wdzięczna za to, że miałam możliwość zrealizowania tego projektu, to na ten moment nie chcę go kontynuować, bo zbyt mocno obciążał mnie tak, powiedzmy, psychicznie. Zepsułam też sobie cały jakby porządek dnia poprzez to, że musiałam co chwilę szukać czasu na to, żeby montować na bieżąco, bo czasami montaż zajmował około 6 do 8 godzin, jednak tak jednym rzutem to nie jest dobry pomysł, musiałabym to robić co kilka dni, a ciężko mi jest też znaleźć czas, żeby to robić co kilka dni, bo muszę pracować, muszę też dbać o mój rozwój w klubie mówców, muszę też robić rzeczy tutaj na bieżąco, muszę dbać o moje zdrowie i no po prostu nie da się tego wszystkiego tak bardzo połączyć i mieć cały czas takie aktywne życie, jakie ja mam zazwyczaj. Ja mam bardzo dużo energii i jestem w stanie skupić się na wielu różnych obszarach życia i je realizować, ale nie jestem w stanie poświęcić tego mojego zdrowia psychicznego dla jakiegoś powiedzmy, projektu, którego właściwie nie muszę realizować. Zrobiłam to tylko po to, żeby sprawdzić, jak w ogóle będę się czuć, czyli jakbyśmy na przykład rozpatrywali to pod względem tego Cross My Mind Limits, tego programu, którego na razie nie kontynuuję. Chciałam po prostu zobaczyć po raz pierwszy w życiu, jak to jest być vlogerem, vlogerką, bo zawsze mnie to fascynowało, zawsze myślałam, że to jest takie świetne, że te dziewczyny pokazują swoje życie, a to zweryfikowało, ten projekt zweryfikował, jak bardzo trudne to jest. Ustawianie odpowiedniego kadru, gdy masz gorszy dzień, albo gdy robisz na przykład jakieś pozycje w jodze, które są po prostu niemożliwe do ustawienia, niemożliwe do nagrania. To właśnie tak wygląda mój wtorek na przykład. Żeby cały czas nie było tego samego kadru, to też trzeba się trochę namęczyć. Przykładowo, jak na przykład robiłam coś w kuchni, ja mam bardzo mało miejsca w kuchni, tam maksymalnie zmieszczą się dwie, może trzy osoby i tam już nie będzie w ogóle miejsca. I na blacie również nie ma tego miejsca zbyt dużo, ale starałam się robić na przykład podwyższenia z pudełek, albo ustawiać ten aparat w szafkach, albo z lewej strony, z prawej strony, od frontu. I naprawdę nie było zbyt łatwo, ale bardzo dobrze mi się sprawdzał ten sprzęt. Dzięki temu, że miał też ten swój mały statyw, to było łatwiej go trzymać w ręce, więc takie vlogowanie, nie wiem jak to pokazać, z ręki też było ułatwione, nawet na przykład jak byłam na zewnątrz, ale w domu też. Myślę, że udało mi się osiągnąć mój cel, którym było właśnie sprawdzenie się w tej nie branży, tylko w tej dziedzinie działalności internetowej. Jeżeli chodzi o moje projekty poprzednie, czyli związane z samorozwojem, czyli film na przykład o szczęściu, czy o szukaniu przyjaciół, czy o ustalaniu celów, to mam w planie realizować te projekty dalej, to znaczy kontynuować. Mam nawet stworzony cały plan właśnie związany z tymi projektami na YouTube. I będę, myślę, powoli to realizować. Ten plan powstał już na początku roku, w ogóle przed powstaniem mojego kanału, więc było to działanie długoterminowe. Zobaczymy, jak to będzie dalej, a tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, trochę przydługiego zakończenia. Mam nadzieję, że po tym Mam nadzieję, że po tym projekcie November Diaries nie stracę kilku subskrybentów, jak się to stało w ciągu tego miesiąca. Nie wiem nawet dlaczego. Ogólnie bardzo mało dostawałam informacji zwrotnych na temat moich vlogów, oprócz takich zaufanych osób, więc nie wiem, czy coś robię dobrze, czy coś robię źle. Więc jeżeli Ty, mój drogi subskrybencie, który oglądasz to podsumowanie, chcesz się podzielić swoim komentarzem, nawet jeżeli miałaby to być konstruktywna krytyka, no to zapraszam w komentarzu, żebyś dodał swoją opinię, czy mogę dalej vlogować, czy jestem słabą vlogerką, czy mam dalej mówić o tym, jak polepszyć swoje życie, czy nie. Dziękuję bardzo jeszcze raz, życzę miłego dnia, tygodnia, życia, powodzenia w realizacji Waszych celów i życzę Ci, mój drogi widzu, żebyś po prostu odnalazł swoje szczęście. Dziękuję. Cześć!